Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Odyssey. W poprzednim odcinku wykonaliśmy parę zadań pobocznych, jak i jakieś tam główne, które zakończyły się niestety niepowodzeniem. My w tym czasie udajemy się do Mirin, żeby pogadać na temat nowego zlecenia, czyli blokady Paros, w której najprawdopodobniej będziemy musieli zniszczyć parę statków. E, patrzyłem na Ubisoft Connect, pięćdziesiąt procent progresu, równo pięćdziesiąt procent, więc jesteśmy, można by powiedzieć, że w połowie gry. Ale i tak bardzo dużo czasu spędziłem na misjach pobocznych, więc jakbym robił wątek główny, to raczej bym już go skończył, bo on trwa coś około szesnastu godzin, a mam dwadzieścia pięć chyba.
You may speak.
Ships from Paros have blockaded the harbor.
God curse Silanos and his damned cult! Do they never tire of meddling? Ugh!
A ten niestety przyłożył się do tego, na to wychodzi.
Tell them I'm on my way.
Blockade?
I've refused to pay tribute to Athens, and Paros is taking advantage of the situation. There goes our hope of striking first.
I can bring my ship around and clear the harbor.
Just you against an entire blockade?
You're right. It's terrible odds.
<laughs> Ale pewniak.
For Paros.
Be safe, and come back to me, Lamb.
Zniszcz flotę Paros. No dobra. O, idealnie, centralny kurs, kolizyjny, że tak powiem. No dobra, w takim razie wykonamy sobie trochę tych zadań i zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o wątek fabularny, gdzie nas to zaprowadzi. Bo głównie teraz fabuła, z tego co rozumiem, ma się skupić na walce z czcicielami. Dobra, szybki tutaj drift. Fajna mechanika na tym S. E, kurde, niepotrzebnie tak się skupiam na tych kontraktach wcześniej, bo tutaj mamy niby dwa statki, a ty... Nie, w sumie to ja potrzebowałem e, Spartan, więc dobrze, że robiłem tamte kontrakty, jak miałem czas. W zasadzie sytuację. Teraz nie wiem, jakby to rozpocząć, może tym głów... Może te boczne statki bym najpierw zniszczył? Dobra, już nas atakują. Znaczy już nas namierzają. To ten główny niech będzie. czterdzieści sześć. czterdzieści osiem. Chowamy się. Zniszczyć obrażenia. No i bardzo dobrze. Jeszcze ten. Ten. sto czterdzieści tysięcy obrażeń. A się kiedyś cieszyłem, że zadałem im osiem tysięcy.
Czemu ja nie mogę? Dobra, już mogę. Dobra, szybki drift. W sumie to oni sobie większe obrażenia zadają, wpływając na nas, niż nam. To jest trochę... O kurde. Dobra, to już nas zabolało trochę. A strzelamy im tam z przodu, osiem tysięcy tylko, o kurde. Bardziej w środek się im opłaca. Dobra, pięćdziesiąt pięć, o kurde. Ciekawe, czy w rzeczywistości też takie ataki miałyby sens. Wydaje mi się, że raczej tak. Straszne obrażenia robi na statek. No i łatwo. Jeszcze tylko ten. Ten znacznie większy, który ma osobną kategorię z tego, co mi się wydaje. czterdzieści osiem. A mogę tymi z, z włóczniami atakować? Bo nie wiem, jak mogę nimi atakować. Ja wiem, że czasem mi się udaje. No i łatwo. Drewno zawsze się przyda. W takim razie teraz mogę wrócić do Mirin. Tak, mogę tutaj. Dobra, od razu wróćmy tutaj do tego punktu synchronizacji. Statek zostawiliśmy chyba w porządku miejscu, on niestety się nie teleportuje z nami, a w niektórych cutscenkach, jak wypływamy gdzieś, to on z nami też e, zmienia swoją lokację, więc to jest akurat spoko sprawa. Pamiętam, że miałem go przy Kefalonii chyba, albo nawet gdzieś dalej. Musiałbym przepłynąć, nie wiem, chyba całą mapę wzdłuż, żeby dopłynąć do My- Mykonos, a potem się okazało, że jakaś scenka nas przeniosła centralnie do wyspy e, Ksenii chyba, czyli piratki, i tam miałem prostą drogę, chyba tam z kilometr czy tam dwa do Mykonos i od razu obok była a, em, owa wyspa, gdzie jesteśmy z, naszą, z naszą matką Mirin. Więc akurat sprawa zajebista według mnie. Trochę tych zadań pobocznych już powykonywałem, ale jak tyle expa już mamy, czyli trzydziesty drugi poziom, chyba trzydziesty trzeci mi się wydaje, że niedługo może być, to wydaje mi się, że moglibyśmy chyba ruszyć na lepsze zadania, w których musimy się zmierzyć z potworami, na to wychodzi. No zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, bo przydałoby się mieć czterdziesty piąty poziom chyba. Tutaj mamy niby punkt widokowy, tylko gdzie on jest? A, tutaj nad nami, okej. Nie widziałem go trochę. Warsztat Kourusa. Czy na... A, tędy dam radę chyba. Raczej innego wyjścia nie mam. Zaliczmy może ten punkt synchronizacji, żeby mieć szybki dostęp do portu. Przy okazji dostaniemy trochę expa. Nie powiem, że to wygląda zajebiście, ale mnie ciekawi, czy fabuła skończy się wtedy, gdy zabijemy głównego przywódcę czcicieli, czy w zasadzie jak to ma wyglądać. No bo teraz to musimy pomóc naszej matce na owej wyspie i potem ona ma niby z nami wyruszyć na poszukiwania czcicieli. Więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że tych czcicieli, których pozabijałem e, w swoim obrębie zadań pobocznych i tak dalej, to zostaną dobrze odebrani, mam wrażenie. Mam też takie nadzieje.
We need to move out before they send reinforcements.
Atak mam zrobić atak faktycznie.
We're almost ready. Timo?
The ships are loading now. They'll be ready on your command.
Alexios, a word.
Is something wrong?
Besides the attacks on my island and the cult's meddling, no. But we must speak privately.
Whatever you need.
The cult must be stopped. When we return to Laconia, it will be dangerous.
Do Lakonii, uuu.
I'm used to it. We both are.
Here I know who I can and cannot trust. I would have said that about Sparta too, but this news about the king.
Did Aspasia find out which of the kings is working with the cult?
For all we know, it's both. We must cleanse Sparta of its corruption, no matter the cost.
At least now we can face them together.
Yes, for all that those bastards tried to take from us. And your sister. We will find her. Come see me when you're ready. Are you ready to sail?
Ale już teraz jestem gotowy. O, zajebiście. Jestem gotowy.
I'm ready.
Then I leave this to you.
With your shield. Or on it.
And now we strike a blow to the cult.
O tak. To mi się podoba. Tak powinno właśnie to wyglądać. O, miecz Kybernetesa. dwadzieścia tysięcy expa. No w sumie teraz to ten exp nam nic nie robi. A zobaczmy zadania. W jedności siła. Zniszcz flotę Paros. Ulepsz włócznie. Po zdjęciu blokady nadeszła pora na zwinięcie problemu z Paros raz na zawsze. Green czekała na Alexiosa w Cytadeli Aleodesa, przygotowując flotę do żeglugi na Paros. Zróbmy to może. To jak ekwipunek. Zobaczyłbym może ten miecz. Lepszy łuk dostaliśmy? Nie, znacznie słabszy. No może mieczyk bym wymienił. A te dwa sztylety są fajne w sumie, ale weźmy na razie miecz. Lepsze naramienniki dostałem, dobra. To niech będzie, że spróbujemy właśnie tym statkiem to sobie ogarnąć, tylko gdzie oni tutaj są. Okej. No to od razu jak mamy tutaj e, Adrestię, to możemy tam sobie popłynąć i zniszczyć tą całą flotę. Mam nadzieję, że damy radę. Zapis gry na pewno wleciał. Więc jedynie obieramy dobry kurs. I pół... O, mamy od razu matkę. No to zajebiście. Dobra, tutaj jakieś surowce, żelazo. osiem żelaza tylko? Kurde, spodziewałem się, że więcej. I wreszcie nauczyłem się pływać. Nie pamiętam, w którym to było odcinku, ale jak długo pływałem, to skumałem mechanikę i możemy tak fajnie sobie z prądem płynąć. Albo w zasadzie z wiatrem, mam wrażenie.
Mm, co to będzie za flota? Może piraci jacyś? Wydaje mi się, że chyba nie. Tutaj mam wszystko ładnie poczyszczane, więc stawmy im czoła. Tylko tym razem, jak widzę te statki, to mam jakieś wrażenie, że możemy nie podać, więc będziemy musieli się kryć naszym e, statkiem pod kół, żeby oczywiście uchronić się od obrażeń. Strzelamy wszystkim, czym mamy i nie trafiłem oczywiście. Czciciela tutaj mamy na morzu. Oj, oj, oj. Kolejny fragmencik, czyżby był Q? Chowamy się. Dobra, blokowanie obrażeń, zajebiście. O kurde, o kurde, ale dostajemy hity. Wow, ale unik. Kryjemy się. Łucznicy odnawiają amunicję. Kurde. Kłopoty Najmana tak zwane. Dobra. Jakoś sobie radzimy. Ale nas wzięli w kozi róg. O kurde, o kurde. Kłopoty, kłopoty. Kłopoty, to ogromne kłopoty. Dobra, najpierw niszczymy ten mniejszy. Kurde, nie podoba mi im chyba. O, odwrót, odwrót, odwrót. Zniszczeni. Odnowiony zapas życia. No, zniszczcie go, proszę. Zniszczony. Ach, surowce nam się na pewno przydadzą. Teraz tylko ich załatwić. No i fajnie, że czcicieli poznajemy z fabułą. Myślę, że to jest bardziej wątek poboczny. Tutaj proszę bardzo. Włócznie. O, sporo obrażenia nawet robimy im. Chyba czas odnowienia mamy znacznie mniejszy. Przeszukanie. Niezbytnie jak nimi mogę celować, ale wiem, że pod lewym je mamy. Dobra, ostateczny cios i teraz szarża. Bang. Ale to jest zajebiście mocne. Trochę niepotrafione mam wrażenie. O, dobra. Teraz tutaj. Kurde, no oni nie mają szans naszą Adrestią. Dobra, jeszcze ci z włóczniami. Tutaj łucznicy. Tylko że to będzie teraz e, przywódca, to znaczy czciciel e, z chyba bogów morza, tak mi się wydaje, bo jakoś oni tak się dziwnie dzielili, z tego co pamiętam. Ale to będzie jatka tutaj. O kurde, Bela. O kurde. Już im współczuję.
No, trafię strzał, naprawdę? Aha, ale ma po dupie. Jeszcze czwórka, niech mu wpadnie. O kurde, ile obrażeń to było. O kurde, szczerze, to było potężne. Dobrze sobie to od... wziąłem. Pan wojny dostałem jeszcze osiągnięcie. Dobrze sobie wziąłem to ulepszenie. Czciciel pokonany, bardzo dobrze. Brakuje nam chyba coś koło czterech fragmentów do włóczni na piąty poziom chyba. Czy w sumie już niedużo. Fajnie, że nasza matka z nami walczy. A nie tylko stoi i podziwia, jak my robimy brudną robotę. No i zniszczeni. Wytrzymałość statku odnowiona. Gigantyczna buława. Ojej, oj. Przejmij dowodzenie i teraz niszczymy go. Ah, odeskortuj Mirin, ale jeszcze mnie ciekawi menu yy, właśnie czcicieli. Czy tutaj coś mamy? Pewien czciciel był kiedyś mistrzem olimpijskim. Kontynuuj swoją odyseę. Okej. Powiem, że to już znacznie lepiej wygląda, jak tyle czcicieli mamy pozabijanych. Ekwipunek. Cztery fragmenty dopiero mamy, to jeszcze pięć aż. Kurde, szkoda. Tutaj buława. A tutaj. Nie chcę na razie tego zmieniać. Rękawice spartańskiego bohatera. Też nie mam zestawu. No dobra. W takim razie odeskortujmy ją tutaj. Szkoda, że też żadnego kontraktu, zlecenia nie wykonaliśmy, niszcząc te wszystkie statki. Ale no spoko. Jak nie chcą, to niech nam nie dają. Ale wydaje mi się, że już raczej jesteśmy tak przygotowani, że powinniśmy dać radę chyba no skończyć grę, można by powiedzieć, całym wątkiem fabularnym, ale jeszcze sobie porobię zadania poboczne, bo one są dość ciekawe. I przynajmniej dają nam niezłą frajdę. Nie taką jak w Wiedźminie mam wrażenie, bo niektóre zadania były naprawdę dość mroczne, można by powiedzieć, ale te też są dość przyjemne. Dobra, to się, jak już się rozpędziliśmy... A, nie możemy jednak? Dobra, możemy jednak. No powiem, że akurat mechanika z tymi łodziami jest przezajebista. Szkoda, że wymagają tych zasranych tabliczek starożytnych, czy tam antycznych. To jest trochę przesada według mnie. Rzuć kotwicę. No i co w takim razie? No chyba, że możemy teraz wyjść. No i zajebiście. Szybko się teleportowała.
Naxos seems secure.
We have done great things together for its people.
But now, we must look beyond these shores and destroy the cult.
They are everywhere and nowhere. Their followers are without number. Where do we start?
We cut the heads off the beast, one at a time, until they are blind and defenseless.
Dobry plan w sumie.
Sparta.
Sparta?
I still have influence there and allies. We can rally around our home and cleanse it of their influence as an example to the world.
It will be dangerous. Their hold on Sparta is strong.
Don't you think it's time we returned?
Together.
I have only a few more things to do here.
As soon as you're ready, we'll set sail for Laconia.
I think there's something you should do first.
Co takiego?
What?
You need to find your father.
Ale z tym jest trochę za późno. A, prawdziwego, o kurde, opowiedz mi o nim.
He's a difficult man to describe.
Miałem ciągle Nikolasa w głowie.
He's many things, but the only way to truly know him is to meet him yourself.
So you won't tell me now?
There are details only he can provide. I hope when you meet him, you understand. You'll find what you need on the island of Thera. I've given your navigator the course. I'll see you in Laconia.
I'll be there.
May Poseidon keep you safe.
Safe journeys. Thera.
Tira. No dobra. Hełm admirała. Ojojoj, w jedności siła, zadanie ukończone. dwadzieścia tysięcy expa, no teraz trochę mało, a kiedyś to było przeogromna ilość. Więc tak, tab. Zobaczmy zadania. Nie ma jak w domu. Porozmawiaj z Mirin w Gotio. E, tam gdzie dom tw-, tam dom twój, gdzie matka twoja. Nie ma jak w domu. Ale ja tego nie miałem robić, ja tutaj miałem się spotkać z ojcem w Tio chyba. Zdobądź klucz do krypty, ble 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 ble. O, znajdź informację o swoim prawdziwym ojcu, właśnie. Wyspy wulkaniczne. Kończ wszystkie cele w jaskiniach, to mi się tego nie chce robić. Zadania Ksenii. Byk kreteński, właśnie. Mamy kolejnego stwora tutaj do zabójstwa. Niedźwiedź Kalisto, trzydziesty siódmy. Och, kurde bela. Trochę tego mamy do roboty. Ale dobra, gdzie mamy te wyspy Tio? Tutaj. Tutaj od razu mamy zdjęcie dnia. O kurde. Znaczy tutaj nie... O! Tutaj są jakieś wyspy wulkaniczne. Kurde, ładnie to wszystko wygląda. W takim razie, jak już mamy kurs obrany, to płyńmy tam, podnieść kotwicę. Rozwijanie postaci na wyspach. Jeśli masz wrażenie, że musisz rozwiązać... A, czyli tutaj informacja odnośnie tego, że jeżeli czujemy się za słabi, to możemy podekspić postać. E, czy musimy? Czy mamy za niski poziom? Nie, dwudziesty ósmy, no to ja mam trzydziesty drugi, to proszę. Miecz skory. Co tutaj niby jest takiego ciężkiego do zrobienia na trzydziestym drugim poziomie? Mamy niby statki Sparty.
A czy ja przypadkiem tutaj nie miałem jednego jeszcze statku e, pirackiego do zabicia? No kurde, no dwa miałem. Nie wiem, jak te pira- pirackie wyglądają. Na początku myślałem, że to są te białe takie. Potem zniszczyłem jeden i nic nie było. Pirackie są chyba te z czarnymi banderami, tak mi się wydaje. W takim razie sobie trochę popłyniemy. Powiem, że muzyka jest akurat genialna, tylko szkoda, że ona jest na prawach autorskich. Ale i tak tego nie usuwam, bo jak już gram, no to przydałoby się chociaż uszanować, że tak powiem, prawa i chociaż je umieścić. Teraz by się przydało tak, odnaleźć ojca, ale matka powiedziała, że to nie jest jednak takie ważne, więc możemy niby pójść od razu do e, Lakonii, czyli do Sparty i tam niby rozwiązać wątek bardziej fabularny z tymi wszystkimi czcicielami. A tak szczerze, tak mnie ciekawi sprawa, kim jest ojciec Aleksiosa, ten prawdziwy, a nie e, Nikolas, że to jest naprawdę coś zajebistego. Pamiętam, że jak kiedyś też pływałem, to były tak ogromne fale i to chyba był sztorm wtedy, bo jeszcze Barnabas coś tam się bał o statek, ale mówił, że jest specjalnie tak zrobiony, żeby się nie rozbił.
Barnabas?
Sorry. Years ago, on a bright night like this one, my old friend Karos and I were sailing to Samos when we heard our names being sung out in the middle of the darkness. The song was so sweet, we forgot how to sail.
Don't tell me. You saw the sirens.
I covered my ears to drown out their chants.
Nie chcę się z tymi Spartanami walczyć.
Watch it! We've got fire on board!
Podpalające strzały.
The rowers can't keep this up, Commander!
Mają fajne ulepszenia akurat na tym swoim statku. Ja tak szczerze wolę sobie popłynąć do tych wysp wulkanicznych.
Can't go any faster, Commander!
I tam zobaczymy, czy coś mamy do zrobienia. Kurde, no przydałoby się jeszcze to zadanie poboczne zrobić, żeby mieć wystarczający poziom na tego byka.
We are at full speed, Commander!
Bo to zadanie jest tak blisko, że mam wrażenie, że moglibyśmy je równie dobrze zrobić, tylko że jest na trzydziesty siódmy poziom, więc brakuje nam niby pięciu.
Looks like we're out of danger.
No jeszcze jakbyśmy tak wbili z dwa poziomy, to wydaje mi się, że bez problemu mogliśmy to zrobić. Czy to jest piracki statek? Nie mogę zbytnio bandery zauważyć. A niech będzie, że olewamy go, bo to jest tylko jeden, a przydałoby nam się dwa pirackie statki. To i tak by nam to nic nie dało. A to jest najprawdopodobniej, najprawdopodobniej spartański, chociaż Kiga, Kigo tam już wie. Wiem, że na tej wyspie będą jakieś misje, ale wydaje mi się, że najprawdopodobniej nie, bo to wygląda
This place is nice.
We need to let the rowers rest, Commander!
dość nieciekawie. Blisko celu jestem.
There's the camp.
O, pytajnik jakiś złoty. Ruiny Pasta. W takim razie mamy tutaj punkt widokowy, tylko tym punktem widokowym jest naprawdę ten budynek? Nie wiem, ale się przekonamy zaraz. Dobra, to przydałoby się jeszcze właśnie tak powspinać. I mamy tutaj niby
Not what I expected.
Punkt widokowy? Naprawdę tutaj? No powiem, że to miasto nie wygląda ciekawie. To mogłoby być równie dobrze chyba Pompeje, tylko że Pompeje byłyby jeszcze bardziej zniszczone. Synchronizacja. Tutaj już widzę jakąś zagadkę z tymi światłami. Ale co nasz ojciec miałby robić na tych wyspach? Chyba że mielibyśmy tutaj odszukać tylko i wyłącznie informacje, a nie samego ojca. Chociaż sama matka powiedziała, że powinniśmy się z nim spotkać, bo ona nie może nam opowiedzieć tego. Szybka podróż odblokowana. Bardzo dobrze.
These ruins look old. I wonder who built them and when. What are those towers?
Kuźnia świata. Oho, ho.
Nothing but a tablet. I wonder what it says. So, the light beams are the key.
Podczas prowadzenia badań ruin minojskich znalazłem zapiskę o pewnych drzwiach. Odpowiednie lustro ustawiłem i gdy wróciłem do ruin, odkryłem podziemie. Na samym dnie jaskini głęboko pod ziemią znalazłem kolejne wejście. Jutro otworzę drzwi i zobaczę, co się za nimi kryje. Aha, czyli musimy jakoś otworzyć teraz te drzwi. Czy musimy w jakiś sposób dostarczyć światła? Czy musimy tak poprzesuwać tutaj te lustra, że powinny nam dać światło? Jakaś pan... Tak, pantera tutaj jest. A dobrze, że się zbagowała.
It's aligned.
O. Ustawione. To idzie... A, nie mogę przesz... Okej, czyli to idzie tak, to idzie tak. Czyli co, to już jest zaliczone? Zabiłbym może te pantery. Wydają się być takim zagrożeniem tutaj. Poza tym mogą blokować chyba światło. No dobra, jak to jest niby już zaliczone, to zobaczmy te drzwi, czy będą otwarte. No nie są.
It's locked. I should check the tablet again.
Tam była mowa o tym świetle. Tylko że ja tutaj potrzebuję kolejnych świateł. To nie, może zobaczyłbym kolejne tutaj, bo one jakoś tak tutaj się kończą, na to wychodzi. Tutaj idą. Więc w takim razie o, kolejny jaguar. A bym powiedział, że wygląda jak ryś. Ale niech już będzie. Chyba to jest jaguar, albo nie wiem. A taki specyficzny dźwięk ma. Czyli tu jest jedno światło, tutaj drugie. Tutaj idzie właśnie, zamknięte jest. To to niszczę. Ustawione niby. Bo tutaj coś blokuje.
Nie mogę z tymi jaguarami, no. Węże. Ciekawe. Nie mogę tego zniszczyć. Niby lustro mamy tutaj jedno. A nie wiem, czy będziemy w stanie je podnieść. No nie. Przesunięcie. O. O, czy ja mogę tylko przód, tył. Niech będzie tak. Zakończmy. Czy tym mogę przesunąć? Mogę. Przesuwanko. Jest. Teraz to muszę tutaj bardziej do przodu chyba.
This looks to be in the right position.
Tutaj to, tutaj to. Tutaj to. To jeszcze muszę tam dojść chyba. Żeby wszystkie były pozaliczane. Kurde, powiem, że zagadka, no taka nie do końca zagadka, bo dostaliśmy informację na tej tabliczce. A i tak spoko sprawa. O kurde, to jest tego trochę więcej. Czyli tak, muszę jakoś przesunąć to. O, tylko teraz jak to przesunąć? A i tego nie dam rady teraz? No nie. Aha, dziwne. A, chyba już widzę. Trzeba się jakoś pozbyć tego blokującego. To mógłbym może tutaj właśnie to przesunąć jedno tak. Tutaj teraz to tak. Tylko teraz blokujemy tutaj to jedno, więc mogę to przesunąć bardziej do tyłu. Eee, teraz to bardziej tu. To tu. Tylko to teraz muszę bardziej... Aha, nie mogę tak.
I think I've got it.
Chyba się udało. Okej, jest dalej. No, zejdę dzisiaj. Eee, jak ja mogę... O, nie mogę zejść, no. Nie wiem, jak ja naprawdę mogę schodzić niby.
There. That should work. Now to try the door.
No i chyba działa. No dobra, w takim razie drzwi sprawdzimy dopiero w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka.